Śląsk pała żądzą rewanżu. W pierwszym spotkaniu obu zespołów wrocławianie przegrali siedemdziesiąt do osiemdziesięciu jeden. W meczu na Górnym Śląsku nie wystąpił kontuzjowany wtedy Radosław Hyży. Inny z liderów naszej drużyny, Adrian Mroczek-Truskowski, zagrał, ale z urazem i nie zaliczył tego występu do udanych.
Rywal wszystkie nasze błędy wykorzystał. Nie potrafiliśmy sobie poradzić ani z agresywną obroną, ani z ich determinacją. No w każdym elemencie nas przewyższyli. Dodatkowo nie grał Radek, no i tak jak to zostało wspomniane, ja nie grałem, to znaczy grałem, ale walczyłem <laughs> sam ze sobą.
Śląsk i Akademicy z Katowic to dwie czołowe ligowe drużyny, jeśli chodzi o defensywę. Możemy się więc raczej spodziewać niskiego wyniku.
Ja będę się cieszył, jak wygramy i pokażemy dobrą defensywę. Czy oni grają dobrze w obronie, zobaczymy w sobotę, bo jak rzucimy im dużo punktów, to się okaże, że tak dobrze nie bronią.
Najlepszym strzelcem pierwszego spotkania był Paweł Jurczyński, obrońca A Z S U, zdobył aż dwadzieścia sześć punktów. Najważniejszym koszykarzem w zespole Akademików jest jednak inny gracz, uważa kapitan Śląska.
Mają w drużynie bardzo doświadczonego zawodnika, nazywa się Marcin Ecka. Może we Wrocławiu nie jest znany, natomiast na parkietach pierwszo- i drugoligowych jest bardzo znany i jest bardzo doświadczony. I tak naprawdę cała ich gra to jego zasługa.
Chłodno na dworze, chłodno ostatnio także w hali Kosynierka. Radzimy kibicom ciepło się ubrać na sobotę.
Ja jestem poubierany już treningowo, na sobie trzy koszulki, bluza, dresy, coś jeszcze pod dresami. No radzimy sobie jak możemy. W sobotę będą takie same warunki dla dwóch drużyn, także myślę, że nie można na to zwalić, że jest zimno. Współczuję kibicom, bo jak się siedzi, to naprawdę jest zimno.
Początek spotkania, które powinno rozgrzać kibiców między Śląskiem a A Z S-em w sobotę o osiemnastej w Kosynierce.